Siemano. Jesteśmy w sadzie. Po przerzedzeniu drzewka udrzyły. Wszystko wraca do normy. Jak widzicie, są dmuchawce w strasznych ilościach. Ale wygląda to wszystko razem bardzo pięknie. Mi się bardzo podoba, lubię tu przesiadywać. Albo sobie po prostu obserwować, co się tu dzieje. Ale nie o tym mowa. Przyszłem dzisiaj tutaj, żeby pokazać Wam pewne kwiatki. Te kwiatki teraz sobie występują, rosną na drzewach. Jest to drzewo, które nazywa się głóg. Bardzo ważne drzewo. Pomijając już fakt, że niezbierane owoce głogu w czasie, jakby to powiedzieć, jesiennym, zimowym zapewniają ptakom pożywienie. Owoce głogu można przerabiać na wino. Bardzo dobre swoją drogą. Ale jest wiosna, maj, więc są kwiatki. Kwiatki są również bardzo ważne. Można te kwiatki zbierać, jeżeli ktoś nie lubi zbierać owoców, jest z nimi trochę więcej zabawy, bo kwiatki wystarczy ususzyć i mamy gotowe lekarstwo. Zobaczmy, jak te kwiatki wyglądają. Tutaj mamy kwiatki. O, teraz chyba jest w miarę ostrość. Głóg jest kolczasty. Tutaj widać kolec. Tych kolców nie ma może strasznie dużo, ale są bardzo konkretne. Jak już wejdzie, no to siedzi. Bolesna rzecz. Ale wróćmy do kwiatków. Warto się trochę poświęcić i sobie te kwiatki pozbierać, bo przy nadciśnieniu, przy wszelkiego typu dolegliwościach miażdżycowych jest to świetne lekarstwo. Troszkę może czasu trzeba, żeby to zadziałało jak powinno, ale warto. Naprawdę warto. Stosowałem, wielu moich znajomych stosuje i działa. Tutaj może nie są takie piękne. Nie chcę nagrywać w bardzo takim publicznym miejscu. Nie lubię, jak mi ktoś łazi. No i Tak to wygląda. Dobra. Teraz tak. Liść. Zobaczcie. Ma taki kształt. Wyraźne żyłki. Moment. Podejdę w bardziej oświetlone miejsce. Tutaj jest kwiatków więcej. Tak to wygląda. Drzewo głogu jest dosyć duże. Potrafi być <laughs> naprawdę duże, ale to nie o to chodzi. Jak już gdzieś rośnie, to wokoło też są mniejsze krzaczki. Zbieramy tego typu kwiatki oczywiście wieczorami. Wtedy nie leci, nie ma wszystkich owadów, które je zapylają. Nie powinniśmy przeszkadzać pszczołom. One są nam bardzo potrzebne. O, takie ładne. No i tak, po nawet już 2-3 dniach stosowania widać pierwsze efekty w postaci poprawy kondycji fizycznej. Krew sprawniej przemieszcza się w naszych tętnicach. Jest bardziej natleniona przez to, że sobie tutaj pijemy taki naparek. Naparek jak zrobić? No, standardowo. Dwie łyżeczki łyżki na kubek. 2 razy dziennie. Nikomu nie zaszkodzi. Poprawia też samopoczucie. Zresztą w ogóle picie ziół poprawia samopoczucie. Czujemy się zdrowsi od razu. No, wracając do liści. Liście wyglądają tak. Zbiera się same koszyczki kwiatowe. Zresztą liście, kora i tak dalej też mają swoje właściwości, ale koszyczki tutaj kwiatowe są najważniejsze w tym wszystkim. Przede wszystkim nadciśnienie i miażdżyca. Przy dłuższym stosowaniu daje naprawdę wymierne efekty porównywalne z większością tabletek, a efekt utrzymuje się bardzo długo <clears throat> stosowania tego typu lekarstwa. Bardzo fajna rzecz. No i odprężające. Samo zrywanie już kwiatków. Można sobie poprzebywać w takiej pięknej okolicy. Bądź innej pięknej okolicy, ale zasadniczo każde wyjście w teren to jest rzecz bardzo zdrowotna. Jest wieczór, śpiewają ptaszki i jest fajnie. Co tu dużo mówić.